Siema, dzisiaj gramy na jednej mapce, która się nazywa, nie wiem, bo nasz jakiś kolega podał ją. Jesteśmy na moim serwerze z Dawidem.
Ziba.
I tu mamy nasze jakieś zadania. Na razie nie czytamy. Tu jakieś itemki schował, nam podał.
Tak, tak.
No bo on,
Budował nam...
ten kolega nasz to ustawił wszystko, zbudował, ustawił, wszystko.
Tak, ale patrz, co nam ustawił normalnie do tego.
O lol. A no bo wcześniej się bawiłem. Dobra. No i ten. Tutaj jakieś ten, jak zadania.
Pierwsze zrobić dom. Powinien napisać zrób dom, a nie zrobić dom.
Czekaj. No. Tutaj pisze są ma...
Znaleźć, a nie syzy.
No chyba. Znaleźć, no. Źle pisze.
Żelazu, zrób enchanting table.
Daj mi czytać.
Zrób farmę trzciny. 5, zrób mob grinder.
Grinder.
Zbieraj itemy z mobów.
Dobra. Są na mapie ukryte skrzynie.
Są na mapie ukryta skrzynia.
O, mówi nam to samo. To co tu napisz.
O Boże, diamenty! Uuu.
Nie wiem, jak mamy to wykopać.
O, patrz, co znalazłem.
Co? Gdzie?
Leżało za diaksami. Gdzie nas poprowadzisz? Gdzie to? Znikło.
Dobra. Zaczynamy od jakiegoś robienia czy jakiś item. Ja idę sobie drzewko jakieś skopać. Ja przy diaksach. Digi, digi, digi.
Ja skopię. No to jak jest jakieś ukryte skrzynia, no to może trzeba jakoś znaleźć później, co? Dobra. Ja pozabijam parę tych mobków.
Dobra, pozabiję. Ja tu mam, ja będę ścinał drewno.
Dzień! O, tutaj, pochodzi.
Okej, tabliczki.
No.
A, no. No bo ja z Dawidem to tutaj dodaliśmy, zabiję Dragona, bo my chcieliśmy Dragona zabić. I jeszcze ten.
Nie dają mi jedzenia, cioty!
<laughs> To musisz miecz wziąć. <laughs>
Mniau! Zabić go! Gdzie on?
A jak coś to był mój brat.
Nie mówiłem do ciebie.
To mój brat cioteczny robił mapkę. Mówiłem mu jak pisać.
Ty nie masz brata, cioty.
Mam kuzyn.
A nie masz, tylko to on.
I on sobie na creative to sobie robił. Sorry, że powiedzieliśmy, że to kolega, po prostu tak sobie powiedzieliśmy.
Ale czemu powiedziałeś, że to twój bracio?
Jak on nie umie budować.
Po prostu.
A może on tylko ściągnął jakąś mapkę? Dyn, dyn.
Na pewno, na pewno.
Dyn, dyn. Dyn, dyn.
Jeszcze jakiś kolega nasz jemu pomagał budować, to?
Giń, krowa!
Ja idę też sobie ścinać drewno.
Pościnaj trzcinę.
Ej, skrzynka! Uuu! Patrzaj, co znalazłem!
Endreperre!
Taka perła, 3, tak? Chyba specjalnie to zrobili.
Slim.
Co takie...
Mam jeden level. Badum.
Czemu takie wykokszone itemki tu wykładali, ja rozumiem.
Skrzynka! Ty znalazłem skrzynkę, stary.
Co to było?
Diaksy! Biorę diaksy.
Aha.
Masz, ej. Chodź. Masz 8.
Dobra, dzięki. Idę pościnać drewno.
Ja, jak tak na początek itemy wykokszone?
Jak to ty diaksy znalazłeś?
No, kopnąłem se pod siebie? Spadłem gdzieś i diaksy.
Chciałeś sobie pod ziemią domek sobie zrobić?
No.
I na diaksy.
Kopalnię chciałem tam zrobić, ale...
A ja tutaj zrobię crafting. Żebyśmy mieli jakieś itemki. Okej. Okay. Coś tutaj przy diaksach stawiam. Dobra. Patyki, żeby było łatwiej zabić mopki później. Dwa miecze zrobię. Masz jeden miecz, ja pozabijam moby.
A ja zrobię 2 kilofy.
Dobra, zabijam następnego mobka. Teraz to.
Masz.
Dawaj mi! Na razie owiec nie zabijaj mi.
Czemu? Ona się tak wypina mi.
No tak, zabij ją, żeby nam nie uciekła.
<laughs> Wełna, mam wełnę.
Ile tych owiec w ogóle? Tylko 3 były.
Żal. O, znalazłem tu perłę jakąś dziwną, wiesz.
Skąd ona tam się wzięła?
Na drzewie się pojawiła.
To, co o, zanim nam podał tą mapę, to sobie
Zaprowadź nas ze znakiem zapytania! O kurde, gdzie?
o, tam poleciała.
Chodź tu! Znak zapytania!
To nie tam.
Ja idę pokopać.
Wypływaj tak szybko, tu bąbelki się kończą.
Ej, chodź szybko zrobimy jakąś kopalnię, wykopiemy jakieś kamienie.
No to chodź tutaj, gdzie była ta skrzyna.
Dobra.
Zobacz. Weźmiemy sobie tu skrzyneczkę. Nie musimy robić skrzyni nawet.
Ej, ja w tym miejscu sobie zbuduję chatkę. Dobra.
O, jej!
Piękną miejscówkę znalazłem.
Będziemy kopać.
Idę już.
Mamy kubla.
Tak. Mamy cobla. Musimy 8, bo piec. Kilka pieców zróbmy, żebyśmy mieli szybko piecapy.
Pokopmy sobie tutaj troszkę. Ja tu zrobię trochę przejścia.
Ja teraz kamienny tej ten. O, żelazo!
Tak?
No, ale się dzielmy żelazem, no bo jesteśmy dwóch, żeby nie było.
Trzeba wykopać.
Mieliśmy zbierać. I później i tam na zadania chyba jakąś zbrojkę trzeba było zrobić. Tak.
Jakim cudem tak szybko urosnąć?
No, nie, nie trzeba zbroi.
Ej, no ja to zaraz umrę z głoda.
Ja idę piec zrobić. A ja chcę...
Ja już robię.
Ja zrobię kilo kamienny.
Ja mam pieca.
Ja zrobię na kilo kamienny. Ja idę wykopać tego żelazo. Jeżeli chcecie takie serwery też robić, to podam chyba w opisie taki link do takiej stronki. Możecie sobie wchodzić, stworzyć konto i własny serwer. I tworzyć wtedy.
Szybko postawię pieca i mamy czymś to przepalić. Te jedzonko. Dobra.
Ja zrobię jeszcze jednego pieca, a nie mam jak. Masz jeszcze ten, ja pójdę więcej tego.
Ej, ja mam kobla, wracaj.
Ja ci dam więcej tam na więcej.
Mięsko. Muszę żreć.
Ile? A tyle.
Janusz nuda.
Tak, moje drewno. No, nie można stawiać.
Nie ma tu trawy. Nie ma sadzonek, żeby ten zrobić, wiesz co.
Ale oni każą zrobić chyba farmę, no, trzciny, a nie trawy.
Melonów, a nie trzciny.
A tam pisze trzciny.
I też melonów. Miało pisać.
Nie, tylko trzcina pisze. Dobra, zrobimy dodatkowe zadanie. Dawid chce, to może zrobimy.
Melonów zawsze.
Ej, już się nam jedzonko przytopiło. Jeszcze więcej drewna dam. Chcesz jeszcze steka?
Możesz dać na razie. Ej, daj całe to, zaraz ten schowam gdzieś do skrzynki.
Ja tu powrzucam ci. Pieczone schab jeszcze ci dam. O, skrzynkę zrobiłeś?
No.
Czekaj, masz jakieś pochodnie, żeby świetliły, bo tu będą moby nam się spełniły.
No,
Ja tu wełnę powiem.
nic nie mam.
Ej, świnia nam jedna uciekła, patrz. Będę zabić. Chodź tu.
Dawać ją!
Musimy jedzenie. Dobra, idź. No ja sobie zaraz, jak będzie, szczytujemy.
Dawać tego dziada,
Jak będzie nam brakowało jedzenia, to sobie szczytujemy jakieś.
ty cheaterze.
Ej, mamy pszenicę i nasiona. To z mojego ekwipunku.
Postaw jakieś nasiona melonowe.
A no, bo zanim ten...
To po prostu po prostu stawiasz, nie?
A pan...
Ale musisz ten mieć zaorane pole.
Ja zrobię... Ja sobie pochodnie tu wezmę, bo nic tutaj nie mam oświetlonego.
Ding. Trzeba troszkę wziąć.
Tutaj. Dobra. Tutaj sobie zrobię patyczki. I
Apteczki.
zrobię motykę.
Siekiera, motyka, coś tam. Siekiera, motyka, Marian to stara pierdoła. <laughs>
Okej, chodź, chodź. Mam tutaj może... Tu jest... Ja tu sobie miejsce na domek zrobię w tym miejscu.
Czemu ty chcesz mieszkać sam?
Jak coś, to będziemy mieszkali w tym miejscu razem. Dobra.
Czemu zawsze coś chcesz mieć sam?
Dobra, będziemy mieli razem, bo ja po prostu tak chcę, żeby było lepiej.
Zrób domek, a nie domki.
Ej, czekaj, ja pójdę kobla kopać zaraz. Idę kopać sobla. Przebijemy pochodnie. Ja tylko idę kopać sobla. Przed brightnessa sobie dam, bo tu nic nie widać. Gdzie?
Apycję, o nie ma o, są ustawienia graficzne. Myślałem, że nie było w tej wersji. Jezu, jak on długo kopie.
To.
No ten typ, ten nasz typ. Długo się kopie w tej wersji kobla.
No, w wersji kobla? Myślę, że twierdza pod naszą bazą jest. Będzie. Regeneruje się chyba.
Chyba se żartujesz.
Żartuję.
Te oko prowadziło dalej, a nie.
Marian, siekiera, motyka, coś tam, taka, to stara pierdoła. Witam. Kopiesz kobla?
Witam. Na kopię. Szkoda, że nie możemy nagrać z... O, węgiel. Ała, co mnie bije?
No, sorry.
Myślałam, że jakieś moby od tyłu.
Co mówiłeś, że co?
Myślałam, że jakieś mobki nas z tyłu atakują.
Ale nie, że co nagrać?
Że z Alfy nie możemy zrobić, no bo serwer nie chce działać na Alfie.
No, jak się najadłem tego KFC.
Ja tu pochodnie sobie zrobię. Bo mamy węgla. Dobra. Chcesz?
Wągiel! Harikapa!
Tak, pochodni masz.
Haparikapa!
Pochodnie.
Ty,
Ej, ej, no popycha, ja tu mieszkam.
wypada mi mega drop.
Nie mam mega dropa.
Wiem, badumc. <laughs>
Idę na górę.
To każdy wie, badumc. Można chyba z różnego materiału zrobić dumek.
Tu za jasno, więc ja tu sobie właśnie najpierw.
Ej, stary.
Stary, koźle. Tej besztyki.
Zabieram to. I robię żelazo.
A jedzenie, ja muszę jeść. To jest rzeczy. Rzeczy.
Ho, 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 ho. Marian, siekiera, motyka, coś tam, to stara pierdoła.
Wiesz, z czego zrobię dom.
Szczek.
Domek dla nas. Stone.
Nie, stąd brzydko wyglądać.
Jedyna... Bo nie będziemy ze stone'a robili. No i tak się...
Z drewna, a dach z kobla.
Dobra. No ja tu znam wypłaszczę
Co ci? Co ci? Co znalazłeś?
żelazo i... 5 żelaza i kilof kamienny.
Znajdź żelazo pisało?
No.
To można odhaczyć.
Odhaczamy wszystko, co zrobiliśmy.
Odhaczyłem.
Zrób enchantment, zrób farmę trzciny. Musimy jakąś lepszą zrobić. Nie taką co teraz. Zrób mob grinder, zbieraj itemy mobów. I zabij Ender Dragona. Ja tu wypłaszczam.
Nie mogę. Ej, no to nie wiem, może w następnym odcinku. Ej, zrobimy w następnym odcinku poszukiwanie skarbu. Na tej wyspie.
14.
Albo nie wiem, zrobimy w następnym odcinku Mob Grindera, jak będziemy mieli dużo itemków.
Może jakiś ten sobie tu poza odcinkiem będziemy...
Jakim cudem tak szybko 14 minut filmik trwa?
Nie, bo my gramy, dlatego nam czas tak szybko mija. Ten, może poza odcinkami...
Ale fajnie, chociaż mamy zajęcie, nie?
No. Poza odcinkami sobie jakieś itemki tu trochę jedzenia weźmiemy, bo tu nic nie ma. W odcinkach nie będziemy czytać.
Ja się tu trochę jeszcze porozglądam.
Jak coś, to nie będziemy itemów cheatować, bo tak już nie będziemy i będzie nudno nagrywać. Będziemy cheatować itemy. Wypłaszczyłem nam trochę miejsca na domek.
Ja schowam Ej, schowajmy diaksy do tego.
Dobra.
O patrz, na dole skrzynki, nie? Będą ten, surowce, a na górze będą takie, wiesz, itemki zwykłe, nie?
Ja mam 5 chyba żelaza przytopy, to?
Ja wsadzę moje jedno. Daj, wezmę stąd jednego.
Ej, piach masz? Bo tutaj trzeba postawić.
Nie, ja postawię po prostu dirta.
Jeszcze drzewo.
Wypełnimy dirtem.
Gdzie są wszystkie moby? Okej. Sprawdzę, czy na stronie są te. Jeżeli mam ustawione. Normal.
Może po prostu do nas nie doszły. Jak zrobimy mob grindera, to będą.
No bo to wszystko oświetlone widzę.
Potrzebuję derta.
Derpa?
Derta.
Sobie tu wykopię za chwilę.
Potrzeba jednego.
Ja tu mam dwa.
Wstaw.
Wszystkie!
A ty się wal. <laughs>
Ja myślę, że wszystkie skrzynki znalazliśmy. W jednym odcinku, nie wiem. Może więcej są skrzynek poukrywanych.
Zabiorę to później gdzieś postawię. Stevie. To taki mały.
A, nie w tym... Bo jeszcze go nie słyszałem. Bo to tylko mi zasłania.
A nie lepiej zobacz, ja ci pokażę, jak to zrobić.
Na siekierę? O.
No mam siekiera.
A w innym miejscu to...
Siekiera, motyka! Patrz, Leszek. A nie lepiej patrz, zrobić go takiego troszkę, takiego krzywego? Fajnie by było.
Jak gdzie? A, no takie fajne by się zrobiło.
Zobacz. O, taki, o teraz.
Masz piach, by się nam przydał. Fajnie, że zrobili tablicę z piachu, ale nie będziemy grifować się.
Ej, no można trochę weź.
To po tej stronie będzie piach w ogóle. Nie zaszkodzi.
O tu, masz. Już, piasek. Ej, zamawiałeś piasek, no to masz.
Bo na szkło by nam się przydało. A, co jest jeszcze? Zamawiałam piasek chyba w torebce z KFC.
Trochę mało tu piasku, dlatego z tablicy chciałam trochę zabrać. Dobra. Tablica nam się zniszczyła i wygląda po tej stronie dziwnie, jakby jakieś góry.
Co?
Nic, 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 nic.
<laughs>
Jeszcze jest tablet żelaza.
Wiem, co chciałeś powiedzieć.
To.
<laughs> Nie, nie będę łamał praw autorskich.
No to.
<laughs>
Mam jeszcze jedną skrzynkę, którą w domku postawię. O, chciałam sobie piasek. Nie wiem, czemu ja sekundy zapominam, bo gadam, mówię coś i zapominam.
Ej, cięcie, okej?
Dobra.
Jeden. Dobra, wróciliśmy! Jesteśmy dalej.
Wróciliśmy, jej. Poza odcinkiem sobie pozbieram, no nie poza odcinkiem. Poza odcinkiem sobie przetopiłem piach i dałem sobie szkło.
Ej, mogłeś się mnie zapytać, czy mam piach, bo mam 14 aż masz.
Nie wiedziałam.
Dobra.
Na razie piachu nie będę przetapiał, bo mam 16 tego cienkiego.
Czaisz? Drewno trzeba wykopać kilofem. Zobacz, patrz. Chodź.
Idzie.
Patrz! To jest niezniszczalne. Tylko da się kilofem.
<laughs> No bo to jest jak kamień teraz, nie wiem czemu. Zrobiony. To piach.
Miau! To Majka z drewnka. Czas tam kur. Umiem skakać, umiem latać.
Lol.
LOL.
Lols.
Spadaj.
I Dawid, gdzie wejście? Tu? Tak, tu?
No tu. Patrz, o tu.
Aha.
Tu masz szkło postawić.
Tu.
No, zobacz jak fajnie.
Jeszcze tu chciałem, patrz, masz siekierkę?
Siekiera, motyka, no. Masz drewno, buduj. I później powycinam dziurki na szkło.
Dobra. Ale tylko tutaj od razu muszę, żeby... A dobra, później. Ja tu będę budował. A ty... I później sobie zrobimy farmę na drzewka. Dodatkowo.
Zobaczę, czy tu nie ma żadnego sekretu.
Sekrety szukasz?
Nie, patrzę, czy tu nie ma sekretu.
Ej, Dawid!
No.
Mamy ten, mamy 11 żelaza. Zrobimy kilo i wykopiemy te diaksy.
To ja wykopię, dawaj.
Wykopiemy te diaksy i kończymy odcinek. Masz 3 żelaza.
Tak.
No to...
Dziękuję. Dziękować, ale ja muszę ci znaleźć patykać.
Dać ci?
No, daj patykać. Daj dwa patykać.
Ja wykopię, a ty trochę zrób domku jeszcze.
Dobra. Jeżeli już wykopiemy, już Dawid wykopie. Kończymy odcinek, bo to 21 minut pokazuje u mnie. Czy trwa?
20?
No. 21 minut.
U mnie też 20. Dobra. Tyn.
Nadchodzi.
Fuck, zły kilo wziąłem. Dobra, do ręki. Tyn. Tyn.
Oto najlepsza chwila.
Tyn. Tyn, tyn. Mamy diaksy.
Dobrze, że nic...
O, wstawię tutaj tę kubuśkę, jak się na mnie patrzy. I wstawię tę kubuśkę, takie co?
Jej! To byliśmy... Byli...
Hurra, I like the diamond.
Diaksy! Yeah!
Diaksy!
Zdobyliśmy
Ty, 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 ty. Trzeba to uczcić w następnym odcinku.
statystyku. Osiągnięcia.
Przerobić?
Nie, jeszcze nie. W następnym odcinku nadejdzie chwila. Dobra, to na tyle będzie na ten odcinek.
No właśnie.
Zobaczymy się w następnym. Dokończymy resztę zadań. Dopiero zrobiliśmy...
Parę.
Dopiero jedno zrobiliśmy, widzę. W następnym więcej będzie. Was może. Dobra, to na razie!
I pa. Dawaj!